Cztery proste słowa, które wypowiedziane w odpowiednim momencie potrafią wniknąć w jego serce tak głęboko, że nie będzie mógł o tobie zapomnieć. Nie dlatego, że jesteś jedyną kobietą, jaką kiedykolwiek spotkał. Nie dlatego, że wyglądasz jak z okładki magazynu. I na pewno nie dlatego, że włożyłaś w to zdanie całą skomplikowaną strategię manipulacji. Nie chodzi o magię, nie chodzi o gry. Chodzi o coś, co jest starsze niż wszystkie poradniki o związkach. O coś, co dzieje się na poziomie, którego on nawet nie potrafi nazwać. Chodzi o to, co twoje słowa robią z jego wyobraźnią, z jego podświadomością i z jego sercem. Carl Jung powiedziałby, że w tym momencie dotykasz jego animy, tego wewnętrznego, głęboko zakorzenionego obrazu idealnej kobiety. Obrazu, który on nosi w sobie od dzieciństwa. Czasem kształtowanego przez pierwsze zauroczenia, czasem przez matczyną czułość, a czasem przez twarze i głosy kobiet, które gdzieś w przeszłości wzbudziły w nim uczucie, którego nigdy nie zapomniał. I nawet jeśli on sam nie umie tego obrazu opisać słowami, ty możesz w niego trafić. A kiedy to robisz, uruchamiasz proces, nad którym on nie ma pełnej kontroli. To jak odcisk palca, który zostawiasz na jego duszy. Zaczyna tęsknić, zaczyna myśleć, zaczyna wracać. Nawet wtedy, gdy próbuje zająć myśli czymś zupełnie innym. Jedzie samochodem, idzie na spotkanie, rozmawia z kimś innym, a nagle twój głos, twoje zdanie, ta pauza przed ostatnim słowem. Wraca do niego jak echo i wtedy dzieje się coś jeszcze głębszego. On zaczyna dopisywać resztę historii. Twoje cztery słowa są tylko początkiem, ale w jego głowie rosną jak ziarenko, które kiełkuje w niespodziewanych momentach. Pytanie brzmi, czy wiesz, jakie to słowa? I to, to co ważniejsze, czy wiesz, jak je powiedzieć, by działały jak zaklęcie, które wnika nie w jego logikę, lecz w jego instynkt, w jego wspomnienia, w jego ukryte pragnienia? Zdradzę ci je, ale nie teraz. Bo jeśli usłyszysz tylko same słowa, bez zrozumienia mechanizmu, będą jak klucz bez drzwi, nie otworzą niczego. A dziś chodzi o to, byś potrafiła je stosować tak, żeby stały się twoją osobistą, niewidzialną bronią. Więc zostań ze mną do końca. Jeśli chcesz poznać sekret czterech słów, które potrafią rozpalić w nim serce, sprawić, że będzie o tobie myślał dniami i nocami, kliknij subskrypcję, zostaw łapkę w górę i udostępnij ten film, bo to, co powiem, może zmienić sposób, w jaki rozmawiasz z mężczyznami. Na zawsze. Nie każde słowo ma taką samą wagę emocjonalną. Czasami to, co mówisz, jest tylko informacją, neutralnym komunikatem, który wpada jednym uchem, a wylatuje drugim. A czasami jedno, pozornie proste zdanie staje się kotwicą, do której wraca pamięć, wyobraźnia i serce.
Wyobraź sobie taką sytuację. Siedzisz z kimś w kawiarni, rozmawiacie o drobnostkach i nagle, w momencie, gdy wcale tego nie planujesz, wypowiadasz zdanie, które wychodzi z ciebie naturalnie. Może to być obserwacja, może mała opowieść, może wyznanie i nagle widzisz w jego oczach, że coś się zmieniło, jakby na chwilę przestał być tu i teraz, jakby twój głos stał się pomostem do innego świata. Pamiętam rozmowę z moim znajomym, który opowiadał mi o kobiecie, jaką poznał zupełnie przypadkiem. Spotkali się w pociągu. Rozmawiali może dwadzieścia minut. Potem każde wysiadło na swojej stacji. Nie wymienili się numerami. Nie było żadnych obietnic. Ale po tygodniu on nadal miał w głowie jedno zdanie, które ona powiedziała. Nie pamiętał dokładnie, co miała na sobie, nie pamiętał szczegółów rozmowy, ale to jedno zdanie, ton, pauza, sposób, w jaki na niego spojrzała, wracało do niego jak echo. No, dlaczego tak się dzieje? Bo słowa nie są tylko informacją. Słowa to bodźce, to wyzwalacze, to impulsy, które potrafią uruchomić w naszej podświadomości skojarzenia, obrazy, wspomnienia, a czasem nawet fantazje, których wcześniej w nas nie było. Mogą otworzyć wrota do emocji, które dawno były zamknięte. Mogą sprawić, że ktoś, kto był ci obojętny, nagle staje się kimś, o kim trudno przestać myśleć. Jung nazywał to projekcją. Przenosimy na drugą osobę nasze wewnętrzne obrazy i archetypy. Kiedy widzisz kogoś po raz pierwszy, twoja podświadomość już porównuje go z tym, co w niej zapisane. I jeśli trafisz na kogoś, kto choć w części odpowiada temu obrazowi, zaczynasz reagować. W przypadku mężczyzny tym najważniejszym archetypem jest anima, obraz kobiety, która w jego psychice uosabia wszystko, co delikatne, inspirujące, piękne i tajemnicze. Twoje słowa mogą w ten obraz trafić, nawet jeśli robisz to nieświadomie, nawet jeśli myślisz, że po prostu żartujesz albo opowiadasz historię z pracy. On może usłyszeć w twoim tonie i w twoich słowach coś, co dla niego znaczy o wiele więcej. Coś, co nie jest literalne, ale działa jak ukryty klucz. I od tego momentu, nawet jeśli nie widzicie się przez jakiś czas, twoje słowa żyją w jego głowie własnym życiem. I właśnie dlatego, zanim powiem ci te cztery słowa, musisz zrozumieć mechanizm. Bo jeśli nauczysz się mówić tak, by słowa były nie tylko treścią, ale i przeżyciem, wtedy one zostają. A kiedy zostają, on wraca. Zanim jednak wypowiesz te cztery słowa, dzieje się coś o wiele ważniejszego. Coś, co zaczyna działać jeszcze zanim otworzysz usta. Aura. Aura to twoja niewidzialna wizytówka, to energia, którą wnosisz do przestrzeni, zanim cokolwiek powiesz. To sposób, w jaki jesteś obecna, nawet jeśli przez pierwsze kilkanaście sekund nie pada z twoich ust ani jedno zdanie. Możesz wejść do pomieszczenia w ciszy, a mimo to poczuć, jak zmienia się jego dynamika. Jakby powietrze nagle zgęstniało, jakby coś w niewidzialny sposób przesunęło środek ciężkości całego otoczenia.
To nie jest magia ani przypadek. Nasze mózgi błyskawicznie reagują na obecność drugiego człowieka. Zanim on zarejestruje twoje słowa, jego podświadomość już skanuje twoją postawę, rytm ruchów, mikroekspresję na twarzy, nawet sposób, w jaki oddychasz. Jeszcze zanim się przywitasz, on czuje twoje nastawienie. Aura to spokój, zwolnione tempo ruchów. Jakbyś miała czas na każdy gest, na każdy krok. Jakbyś nie biegła, tylko płynęła przez przestrzeń. To miękkość. Brak napięcia w ramionach, dłoniach, hasłach, w spojrzeniu. To brak niepotrzebnych nerwowych ruchów, które mówią: nie czuję się tu pewnie. To intencja. Wejście w przestrzeń z poczuciem: wiem, po co tu jestem i nie muszę tego udowadniać. Chcę, żebyś spróbowała czegoś prostego. Następnym razem, kiedy wejdziesz do miejsca, w którym on jest, wejdź i nic nie mów. Nie poprawiaj włosów, nie przestawiaj torebki, nie szukaj od razu miejsca do siedzenia, po prostu bądź. Stań, rozejrzyj się spokojnie, jakbyś miała pełne prawo tam być, bo masz. Zauważ, kto spojrzy na ciebie pierwszy, zauważ, czy jego gesty się zmienią, może odłoży telefon, może lekko się wyprostuje, może nagle przestanie mówić i będzie chciał zobaczyć, dokąd idziesz. Dlaczego to takie ważne? Bo zanim padną słowa, on już jest w twojej energii. A kiedy jest w twojej energii, jego uwaga jest bardziej otwarta, bardziej wrażliwa na to, co powiesz. Wtedy nawet najprostsze zdanie może zabrzmieć jak coś, co będzie w nim rezonować tygodniami. Aura jest jak rama obrazu. Możesz mieć najpiękniejsze dzieło świata, ale jeśli wstawisz je w plastikową krzywą ramkę, straci na wartości. Z kolei prosty szkic w pięknej, solidnej ramie nagle nabiera powagi i uroku. Twoje słowa to obraz, twoja aura to rama. I jeśli chcesz, by cztery słowa zapadły mu w pamięć, musisz wcześniej przygotować dla nich odpowiednią oprawę. To właśnie dlatego niektóre kobiety potrafią powiedzieć coś banalnego, a mężczyzna wspomina to latami, a inne mogą mówić przez godzinę i nie zostawić w nim nic. Nie chodzi o to, co mówisz. Chodzi o to, z jakiego stanu to mówisz. Pomyśl o tym jak o muzyce filmowej. Ten sam dialog w scenie bez muzyki może być suchy, bezbarwny, ale jeśli w tle słychać subtelny dźwięk skrzypiec, powolny, ciepły, pełen napięcia, nagle każde słowo nabiera mocy. Twoja aura to właśnie ta muzyka. Nadaje kontekst, nadaje znaczenie, nadaje temperaturę temu, co mówisz. I jest jeszcze jeden sekret. Aura jest zaraźliwa. Jeśli ty jesteś spokojna, on zacznie mówić wolniej. Jeśli ty jesteś skupiona, on zacznie bardziej słuchać. Jeśli ty jesteś obecna, on zacznie odczuwać, że ten moment ma znaczenie. W takim stanie twoje cztery słowa nie są już tylko zdaniem, to stają się przeżyciem. A przeżyć się nie zapomina. Dlatego zanim wypowiesz te słowa, stwórz przestrzeń, w której one mogą wybrzmieć. Nie wchodź w rozmowę z pośpiechem, nerwowym śmiechem, natłokiem informacji. Wejdź jak ktoś, kto nie musi się spieszyć, bo wie, że ma w sobie coś, co warto usłyszeć, bo wtedy i tylko wtedy Twoje słowa mają moc, która zostaje. Carl Jung mówił, że kiedy patrzymy na drugą osobę, widzimy nie tylko ją, ale także to, co jest w nas samych. To oznacza, że twój obraz w jego oczach nigdy nie jest w stu procentach obiektywny. Zawsze jest filtrowany przez jego wspomnienia, doświadczenia, pragnienia, lęki i marzenia. Kiedy wypowiadasz słowa, które w pewien sposób dotykają tego wewnętrznego krajobrazu, uruchamiasz w nim proces, nad którym nie ma pełnej kontroli. Słowa mają moc aktywowania jego wewnętrznego obrazu kobiety, której pragnie. Ten obraz, w terminologii Junga, to anima. Może on powstać w dzieciństwie, może być złożony z fragmentów wspomnień, twarzy, zapachów, dźwięków, które kiedyś go poruszyły. Może zawierać pierwsze zauroczenia, bohaterki filmów, spojrzenia, które wywołały dreszcz. Może być utkany z marzeń, które zakopał głęboko, bo wydawały się zbyt odległe od jego codziennego życia. A twoje słowa, jeśli trafią w odpowiedni punkt, mogą stać się iskrą, która ten obraz ożywi. Tutaj wchodzi w grę mechanizm pamięci emocjonalnej. Człowiek rzadko pamięta dokładnie słowa, które usłyszał, ale pamięta, co wtedy czuł. To jak z piosenką, którą słyszałeś w ważnym momencie życia. Nie musisz pamiętać wszystkich słów, żeby poczuć dokładnie ten sam stan, który towarzyszył ci wtedy. Podobnie jest z rozmowami. Możesz po latach nie pamiętać treści, ale pamiętasz spojrzenie, miękkość głosu, zapach powietrza w tamtej chwili. Mężczyzna, który usłyszy od ciebie zdanie wypowiedziane w odpowiednim momencie i tonie, może w swojej głowie stworzyć całą historię. On dopisze szczegóły, zobaczy was gdzieś, gdzie nigdy nie byliście. Usłyszy w twoich słowach obietnicę, której nigdy wprost nie wypowiedziałaś. I to, co się w nim wtedy pojawi, nie będzie już tylko wspomnieniem, będzie prywatną fantazją. A fantazje mają to do siebie, że wracamy do nich po cichu, kiedy chcemy poczuć coś silnego, czego w realnym świecie czasem brakuje. W psychologii relacji mówi się, że mężczyzna zakochuje się nie w tym, co widzi, ale w tym, co sobie wyobraża na twój temat. I właśnie dlatego te cztery słowa, które mu powiesz, mogą być z pozoru zwyczajne. Ale jeśli trafią w jego nieuświadomione tęsknoty, w jego wewnętrzny obraz kobiety idealnej, będą działały jak zaklęcie. Żeby te cztery słowa zadziałały w pełni, musisz połączyć trzy elementy: czas, ton i kontekst. Czas to wybór momentu, w którym jego emocje są otwarte. Nie wtedy, gdy jest zestresowany, rozkojarzony, pochłonięty telefonem. Wybierz chwilę, kiedy rozmawiacie o czymś, co jest dla niego ważne, kiedy wspomina coś dobrego z przeszłości, albo kiedy śmiejecie się razem i czujesz, że w jego ciele nie ma już napięcia.
To może być też moment ciszy po intensywnej rozmowie, wtedy, gdy każde z was jest jeszcze zanurzone w emocjach. Ton. Twoje słowa muszą płynąć miękko i spokojnie, nie w pośpiechu, nie w nerwowym śmiechu. Zrób pauzę przed nimi i po nich, jakbyś chciała dać im przestrzeń, by mogły wybrzmieć. Ta pauza działa jak podkreślenie w książce. Jego umysł automatycznie uzna, że to, co padło, było ważne. Kontekst. Te słowa muszą być osadzone w chwili, która ma w sobie intymność. Nie chodzi o to, żeby to był tylko romantyczny moment przy świecach. Intymność to poczucie, że jesteście w swoim własnym, zamkniętym świecie. To może być spacer nocą pustą ulicą, rozmowa przy kawie w małej kawiarni, wspólne siedzenie w ciszy, patrzenie na to samo, wiedząc, że nikt inny w tym momencie się nie liczy. Wyobraź sobie taką scenę. Siedzicie naprzeciwko siebie. Może to kuchenny stół o północy, może ławka w parku, może fotel przy oknie w zimowy wieczór. Rozmawiacie, śmiejecie się, a potem na chwilę zapada cisza. On patrzy na ciebie, a ty trzymasz ten kontakt wzrokowy odrobinę dłużej niż zwykle. Bierzesz spokojny oddech, lekko się uśmiechasz i wypowiadasz te cztery słowa. Nie głośno, nie teatralnie, ale tak jakbyś mówiła coś, co znaczy więcej niż widać na powierzchni. I w tym momencie wszystko, co było wcześniej, twoja aura, twoja obecność, pauzy, spokój, sprawia, że te słowa wnikają w niego głębiej. One nie są już tylko komunikatem. Stają się kotwicą emocjonalną, stają się punktem, do którego będzie wracał w myślach, często nieświadomie, nawet wtedy, gdy będzie daleko od ciebie. To jest ten moment, na który czekałaś od początku. Chwila, w której teoria zamienia się w działanie. Cztery słowa. Brzmi banalnie? Być może. Ale jeśli powiesz je we właściwym momencie, w odpowiednim tonie, z tą aurą, którą zbudowałaś wcześniej, będą działały jak zaklęcie. Te słowa nie muszą być wyszukane, nie muszą brzmieć jak cytat z filmu, ani jak linijka z poezji. Właśnie w prostocie tkwi ich siła. Mogą to być dobrze się z tobą czuję. Mogą to być nigdy cię nie zapomnę. Mogą być też inne, stworzone przez ciebie, dopasowane do tego, co przeżyliście, do tej jednej chwili, którą dzielicie. Dlaczego działają? Bo one nie opisują faktów. One opisują emocje, a emocje są kotwicami w ludzkiej pamięci. Fakt może wyparować, ale uczucie, jeśli jest silne, zostaje na lata. Jeżeli powiesz, dobrze się z tobą czuję w momencie, gdy on faktycznie czuje się przy tobie swobodnie, bezpiecznie i szczęśliwie, jego mózg zapisze ten stan jako miejsce, do którego chce wracać. To jest mechanizm zakotwiczenia emocjonalnego. Wyobraź sobie, że jego podświadomość robi wtedy zdjęcie, ale nie waszych twarzy, nie otoczenia, tylko tylko stanu, w jakim jest.
Tego lekkości, spokoju, ciepła. I to zdjęcie będzie się pojawiać za każdym razem, gdy pomyśli o tobie, a gdy poczuje, że w jego życiu zaczyna brakować tego stanu, zacznie szukać ciebie. Cztery słowa to nie jest czarodziejski przycisk, który działa w próżni. To kulminacja całej historii, którą budujesz od pierwszej minuty waszego kontaktu. To efekt twojej aury, twojego spojrzenia, pauz, tonu głosu. To wisienka na torcie, która sprawia, że to, co czuje, nabiera formy, którą jego umysł może nazwać i zapisać. Ale tu pojawia się najważniejsza zasada. Używaj ich rzadko, bo jeśli będziesz je powtarzać zbyt często, staną się pustym frazesem. Stracą wyjątkowość. Ich siła jest w tym, że są jak rzadki, cenny prezent, dawany tylko wtedy, gdy naprawdę chcesz, by został zapamiętany. Wyobraź sobie, że w trakcie waszej relacji te słowa padają tylko kilka razy. Może raz podczas rozmowy o życiu, w której nagle robi się cisza, a ty po prostu to mówisz. Może raz po wspólnym, spontanicznym wyjeździe, kiedy jesteście zmęczeni, ale szczęśliwi. Może raz w chwili pożegnania, kiedy oboje wiecie, że nie zobaczycie się przez jakiś czas. To właśnie te momenty zostaną z nim na zawsze, bo ich rzadkość nada im wartość. Pamiętaj też o jeszcze jednym. Kiedy wypowiadasz te słowa, patrz mu w oczy. Nie spuszczaj wzroku. Nie uciekaj w telefon, nie zmieniaj szybko tematu. Pozwól, żeby wybrzmiały i osiadły w jego głowie. To jest ta sekunda, w której milczenie działa na twoją korzyść. Jest w tym pewien paradoks. Im mniej mówisz, tym bardziej rośnie siła tego, co mówisz. A te cztery słowa, jeśli są wypowiedziane w odpowiednim momencie, stają się jak niewidzialna nić, która łączy was nawet wtedy, gdy fizycznie jesteście daleko od siebie. Bo na końcu, niezależnie od tego, jakie dokładnie słowa wybierzesz, chodzi o to, by zostawić w nim coś, co będzie chciał poczuć ponownie. I właśnie wtedy twoja obecność zamienia się w jego nałóg, w potrzebę powrotu do ciebie. Nie dlatego, że jesteś dobra w słowach, ale dlatego, że przy tobie jego świat smakuje inaczej. Prawda jest taka, że fascynację można zbudować tygodniami, a zniszczyć w kilka sekund. I choć cztery słowa mają moc, która może stać się twoją przewagą, to wypowiedziane w niewłaściwy sposób tracą cały swój czar. Pierwszy błąd, i to zdecydowanie najczęstszy, to mówienie ich zbyt często. Wiem, że kiedy czujesz się z nim dobrze, naturalne jest, że chcesz mu to okazywać. Ale pamiętaj, magia rodzi się z rzadkości. Jeśli będzie słyszał te słowa codziennie, nawet kilka razy dziennie, jego umysł przestanie je rejestrować. Staną się zwykłym tłem, tak jak powtarzane mechanicznie cześć czy dobranoc.
Nie będą już budzić emocji, nie zatrzymają jego myśli, a zamiast być zaproszeniem do głębszego przeżycia, staną się czymś przewidywalnym. Drugi błąd to wypowiadanie ich w pośpiechu, bez spojrzenia w oczy. Kontakt wzrokowy jest tutaj jak podpis pod twoimi emocjami. To on nadaje słowom wagę i autentyczność. Możesz powiedzieć coś pięknego, ale jeśli równocześnie patrzysz w telefon, poprawiasz włosy albo rozglądasz się po pokoju, w jego głowie pojawi się tylko jedno pytanie. Czy ona naprawdę to czuje, czy po prostu mówi? Brak spojrzenia to brak pewności, brak zanurzenia w chwili. A w tym momencie chodzi właśnie o to, żeby on poczuł, że te słowa płyną prosto z twojego wnętrza. Trzeci błąd, i ten jest naprawdę zabójczy dla fascynacji, to łączenie tych słów z negatywnym kontekstem. Jeśli powiesz, dobrze się z tobą czuję, ale w jego pamięci nie zostanie nic z tej pierwszej części zdania. Cała magia zniknie, bo umysł ludzki ma tendencję do zatrzymywania się na tym, co po ale. Zamiast ciepła i bliskości zostanie w nim cień wątpliwości, poczucie niedosytu, a czasem wręcz chłód. Te cztery słowa nie są po to, żeby je racjonalizować, dodawać warunki czy ograniczenia. One mają być czyste, wolne od maj, ale, tylko, jednak. Dlatego zanim je wypowiesz, zatrzymaj się na sekundę. Zadaj sobie pytanie, czy ta chwila naprawdę jest warta, żeby je powiedzieć? Jeśli tak, pozwól im wybrzmieć bez niczego, co mogłoby je osłabić. Niech będą pełne, kompletne, nienaruszone. Słowa to nie tylko dźwięki, które wypowiadamy. To mosty, które łączą dwa światy. Twój i jego. I tak jak z każdym mostem liczy się, gdzie go postawisz i jak go zbudujesz. Źle postawiony most się zawali. Ale ten właściwy man, będzie trwał latami, nawet wtedy, gdy droga między wami będzie chwilowo pusta. Kiedy nauczysz się stawiać te mosty w odpowiednim miejscu, w odpowiednim momencie, on będzie chciał po nich wracać. Nie z przyzwyczajenia, nie z poczucia obowiązku, ale z potrzeby. Bo poczuje, że to połączenie z tobą jest czymś, czego brakuje mu w świecie pełnym hałasu, pośpiechu i powierzchownych relacji. I tu mam do ciebie pytanie. Powiedz mi w komentarzu, jakie cztery słowa twoim zdaniem mają największą moc. Może już kiedyś je powiedziałaś i widziałaś te reakcje w jego oczach, ten błysk, to milczenie, w którym wiesz, że trafiłaś w samo serce. Podziel się tym, bo być może twoja historia stanie się inspiracją dla kogoś, kto dopiero uczy się mówić tak, by być zapamiętaną. Pamiętaj, to o czym dziś mówiłem, to dopiero początek, bo choć słowa mają moc, czasem jedno spojrzenie działa mocniej niż całe zdanie. Czasem nie musisz mówić nic, a on i tak czuje, że wszystko w nim się porusza. W następnym odcinku pokażę ci trzy spojrzenia, które działają jak dotyk, które potrafią wywołać w nim emocje tak intensywne, że będzie je pamiętał latami.
Kliknij subskrypcję, wciśnij dzwoneczek, bo jeśli przegapisz ten materiał, możesz stracić coś, co już jutro mogłoby zmienić sposób, w jaki on patrzy na ciebie.